Pociągniemy temat, który wczoraj zaczęliśmy, czyli jak rozmawiać, jak przekazywać informacje zwrotne. Poćwiczyliśmy z czerwonym, zielonym światłem. Już wiemy, że trzeba bardzo uważać w takiej rozmowie. Już wiemy, że drażni nas generalnie taki komunikat: ty to jesteś, ty to jak zwykle. No zobacz, jak ty to zrobiłeś. Tak? Wolimy bardziej opis sytuacji, wolimy raczej fakty niż opinie, zwłaszcza jak to są opinie o nas. No i tak jak ktoś z was wczoraj powiedział, trzeba się zająć problemem, a nie człowiekiem. To jedna z czterech świętych reguł w negocjacjach. Miękko w stosunku do człowieka, a twardo w stosunku do problemu. Czyli atakuj problem, a nie człowieka, przekładając jakby na nasze potrzeby przy informacji zwrotnej. Najważniejszy jest problem. Mamy handlowca, który ma konkretny problem, nie potrafi sobie bardzo często sam z nim poradzić, bo po pierwsze go nie widzi. Potrzebny jest coach, który go zobaczy z zewnątrz. Sami wczoraj powiedzieliście, jak trudno zajmować się swoimi własnymi problemami, bo ich nie widzimy z zewnątrz. Bo nie wiem, jak się zachowuję w różnych sytuacjach i jakie to są sytuacje, kiedy właśnie na przykład się unoszę, kiedy się irytuję, kiedy tracę cierpliwość. Kolejna sprawa to, że przy przekazywaniu informacji zwrotnych nie zawsze tylko słowami przekazujemy. Też ktoś wczoraj zwrócił uwagę na to, że jakby język ciała i cały ten przekaz niewerbalny był na tyle silny, że to też potrafi nas zdenerwować. Zresztą jest tak, że możemy najsłodsze słowa powiedzieć, sycząc przez zęby, to w taki sposób, że zostanie to zupełnie inaczej odebrane, bo zakłócimy jakby zupełnie to, co chcieliśmy powiedzieć. Dlatego przejdźmy dzisiaj do informacji zwrotnej. Zajmijmy się klasyczną kanapką feedbackową, bo to, że należy przekazywać w umiejętny sposób informacje zwrotne, to już wszyscy wiemy. Spróbujmy nad tą kanapką się chwilę zatrzymać i zastanowić, jak ją zbudować. Zakładając, że jest to model, który akceptujemy, który rzeczywiście w wielu sytuacjach ma zastosowanie. Co mówi ten model kanapkowego feedbacku?
Najpierw wzmocnienie,
Aha.
potem mięcho,
Tak.
Mięcho. A potem przetrenowanie, żeby tak pozytywnie zakończyć, przetrenowanie elementów, które wymieniliśmy w mięchu, żeby się pozytywnie zakończyło.
Mhm. Czyli zaznaczając to takimi znaczkami matematycznymi, ma być pozytywnie rozpoczęte, pozytywnie zakończone, w środku mięcho, które jest tym problematycznym minusem, tak możemy powiedzieć, bo nagle trzeba porozmawiać o trudnych rzeczach. I okazuje się, że rzeczywiście warto zbudować atmosferę poprzez tą górną bułkę, Bo wtedy to mięso jest bardziej strawne. Zakładamy, że kanapkę jemy od góry. To jest bardzo ważne tutaj. Kierunek jedzenia kanapki jest od góry. To poproszę Was po wczorajszych doświadczeniach i w ogóle jakby po Waszych doświadczeniach, z czego można tą górę zbudować? <clears throat> Atmosfera, to co już Adam powiedział. Zdecydowanie tak. Zadbać o atmosferę. Jeżeli to ma być poważna rozmowa, zakładamy taką rozmowę nie właśnie w przelocie między jednymi drzwiami a drugimi, od klienta do klienta, tylko zakładamy, że faktycznie mamy na to chwilę, a w mięsku jest coś bardzo ważnego do przekazania. To powinniśmy zadbać o atmosferę. Piszemy sobie, dobra atmosfera. Wczoraj zbudowaliśmy przez chwilę taką atmosferę <clears throat> i myślę, że gdyby ta sesja, którą zrobiliśmy, chcecie docenić, była takim wejściem do rozmowy o trudnych sprawach, to o wiele łatwiej by nam się potem rozmawiało, ale też musielibyśmy jeszcze zadbać potem w dalszej części kanapki o to, żeby umiejętnie o tym mówić. No z czego jeszcze budujemy <clears throat> górną bułkę? Czyli tą atmosferę tak naprawdę dobrą. Jakie macie propozycje?
Z przekazu pozytywnych.
Czyli najpierw tak. Docenienie tego, co dobre. To teraz zatrzymajmy się przy tym docenianiu tego, co dobre. I tutaj przywołam reakcję Marcina wczoraj. Byliście pierwszą parą. Adam jako pierwszy powiedział, wiesz, chciałem ci podziękować, czy chciałem cię docenić. A ty pokazałeś takie lekkie zdziwienie. <clears throat> Bardzo często tak jest, że handlowcy...
Lekkie zdziwienie i spytał się, czy jest zwolniony.
<laughs> Tak, od razu zapala się jakieś światełko, <laughs> dokładnie. I bardzo często handlowcy, jak słyszą od szefa pochwałę, to niestety, tak jak my zresztą wszyscy słyszymy pochwały, się zastanawiamy, co za tym idzie. I teraz pytanie, w jakich sytuacjach sobie to pytanie zadajemy, ale o co chodzi? Czyli jest fajnie, bo nas chwalą, tylko kurczę, coś mi tu nie gra. Albo czegoś mi brakuje, może tak. Co byśmy chcieli usłyszeć w takim pozytywnym wzmocnieniu? Poza tym, że super, świetnie to zrobiłeś. Konkret, dokładnie, ale co świetnie zrobiłem, to po pierwsze. A dlaczego uważasz, że to świetnie zrobiłem? To powiedz mi to. Tak? Jakie są skutki tego, że dobrze to zrobiłem? Przypomnij mi sytuację i wtedy dopiero uwierzę w to, że mnie chwalisz. Czyli jak mi powiesz, byliśmy ostatnio u klienta, bardzo mi się podobało to, w jaki sposób zadałeś trzy najważniejsze pytania. Zapytałeś tak, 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 dostałeś takie informacje, co jeszcze w tej górnej kanapce powinno się Powinno się znaleźć. Konkrety, to co powiedzieliśmy, sytuacje, bo sytuacja jest konkretem. Tak jak wczoraj szukaliśmy problemu, próbowaliśmy go nazwać, kiedy zastanawialiście się nad tym, czego ja chciałbym się nauczyć, dopiero dotarcie do konkretnych sytuacji zaczęło mi uświadamiać, tak, ale na czym ten mój problem może polegać. A coach jest od tego, żeby właśnie poprowadzić pytaniami, żeby podpowiedzieć, wiesz, a może tak, czyli sytuację. I skutki, w tym wypadku jak najbardziej pozytywne skutki. Chwalenie bez pokazania, jaki to dało skutek, jak to się przełożyło na twoją pracę, dlaczego cię chwalę, tak? Być może ty tych skutków nie zauważasz, drogi handlowcu. Nie widzisz, że ten kontrakt, który zdobyłeś, to nie jest kwestia szczęścia, tylko naprawdę świetnie na niego zapracowałeś. A wielu handlowców to tak patrzy na swoją pracę, że albo mam szczęście, albo no nie mam dzisiaj szczęścia, tak? Albo wypadł orzeł, albo reszka. No dzisiaj miałem dobry dzień, pociągnąłem 5 rzeczy i mam 5 kontraktów, a jutro nie wiem, jaki będę miał dzień. Jakby nie wierzą w to, że naprawdę od ich pracy wiele zależy. Zostawmy na razie górną bułkę, bo już z grubsza wiemy, że musimy wejść w konkrety, żeby pochwała była prawdziwa, bo inaczej, nawet jeżeli ona będzie się często pojawiała, ale będzie tylko na takim poziomie, no świetnie, rób tak dalej, to efekt osiągniemy mniej więcej taki, jak ostatnio uczestniczka na szkoleniu powiedziała przy okazji omawiania informacji zwrotnej. A ja tym chciała, żeby mój szef po raz pierwszy od 2 lat, jak pracuję w tej firmie, wreszcie mi powiedział, co robię źle. On mnie bardzo często chwali, ale mnie tylko chwali. I ja już w to po prostu nie wierzę. Ja już podejrzewam, <laughs> że coś tu jest nie tak i czekam, kiedy mnie wezwie i na przykład zwolni. To jest niemożliwe, żebym przez 2 lata nie zrobiła nic źle. Nic nie usłyszałem. Natomiast chwali mnie przez cały czas. Trochę przesunięte w drugą stronę z kolei. Tu się włącza nasza polska mentalność, że coś jest nie tak. No trzeba to równoważyć, jak się okazuje. No dobrze, spróbujmy, a może spróbujmy zaaranżować takie przejście do mięsa. Kto chciałby w tej chwili spróbować zwrócić się do swojego handlowca, przywołać jakąś sytuację, docenić, ale ma to być wstęp do tego, żeby przejść do mięska i za chwilę porozmawiać o również w konkretach, o trudnej sytuacji, o negatywnych skutkach, o złym zachowaniu.
Zanim się zgłosi ochotnik, to powiem, z czego się uśmiechnąłem. Jurek powiedział, kto spróbuje docenić swojego handlowca, ale ma to być przejście do złych informacji. Jak wam się podoba takie zdanie? To świetne szkolenie, ale trochę za długie. A ewentualnie co się stanie, jak powiecie w domu, świetnie, kochanie, wyglądasz, ale może widź w innych butach. Co się stanie po takim zdaniu?
Świetny obiad, ale mógłby być bardziej bezmięsny.
No. Jak powiecie, świetnie kochanie wyglądasz, ale może zmienić buty, to możecie spokojnie wziąć gazetę, bo macie pół godziny. Tak, Magda, potwierdzasz.
Dlatego, że ta pierwsza informacja jest dla niej nieprawdziwa. Jak mogę świetnie wyglądać, jak mam, nie wiem, jakąś część garderoby nie odpowiednią.
Jak masz zmienić buty? Jedno nieszczęsne ale włożone w środek zdania złożonego powoduje, że pierwsze zdanie jest wykreślone. Jest nieważne. Zwróćcie uwagę. To świetne szkolenie, ale trochę za długie. To nie jest świetne szkolenie. To znaczy, że się wlokło w którychś momentach.
No dobrze, to dziękujemy za przykład. To chciałem uzyskać od was, ale Andrzej was wyręczył.
Nie lubisz NLP, ale korzystasz.
Otóż, no więc tak jak powiedzieliśmy,
Wszyscy korzystamy trochę z tego. No.
bierzemy elementy. Ja nie wiem, czy to jest kwestia NLP, to znaczy ja też patrzę jako filolog trochę inaczej na takie zdania. Za chwilę dojdziemy do tego. Wprowadźmy sobie czwartą warstwę w naszej kanapce. Bo czwarta warstwa niestety bardzo często nam się tutaj pojawia. Chcielibyśmy dobrze tą rozmowę prowadzić, ale zawsze nam się coś wkręci. I teraz naturalne jest zupełnie. Dzisiaj będziemy jeszcze ćwiczyli informację zwrotną, więc zobaczycie, jak strasznie wpycha się coś, co jest właśnie tą warstwą, co powoduje, że chcemy przejść przez to do mięsa. Czyli to była świetna, ten majonez, to była świetna rozmowa. Zadałeś fantastyczne pytania, dostałeś ważne informacje. Tak, i tu jeszcze możemy pociągnąć konkrety, podpisaliśmy kontrakt, ale chciałem porozmawiać o jednej rzeczy na tym spotkaniu. No i teraz co słyszymy? Słyszymy, że tamto już się wykasowało, albo gdzieś odeszło daleko, daleko, jest gdzieś tam za mgłą i teraz czekamy, co się pojawi, bo ale wyostrzyło naszą uwagę, ale będzie mi teraz coś mówił, tak? Ale mi za chwilę dowali. Moje pytanie, bo ta warstwa majonezu to jest właśnie nasze ale. Czym zastąpić ale? Podsunąć coś? Jednak? Świetnie to zrobiłeś, jednak chciałbym porozmawiać o czymś.
Nie, ja bym to w ogóle w takim sensie, jeżeli mówimy już o takim językowym, to bym to, wiesz, zrobił kropkę i przyszedł do następnego akapitu. Nie łączyłbym tego, tylko po prostu wyraźna pauza w sensie takim.
Dokładnie. Co to jest?
Przerażony człowiek, który usłyszał ale.
Aha, to jest człowiek. Dobra.
To jest buzia.
No więc właśnie. Możemy oczywiście całą listę tutaj jeszcze różnych łączników wypisać, ale to nie będzie, żadne z nich nie będzie rozwiązaniem na to, żeby sobie poradzić z ale. Jedynym rozwiązaniem jest postawić w tym miejscu kropkę. Rzeczywiście, cały problem polega na tym, że próbujemy w jednym zdaniu przemycić informację dobrą i złą. No i gdzieś tam być może jesteśmy na poziomie NLP w tej chwili.
To zdanie sobie tak odbieramy, że wybieramy tylko tą część dla nas ważniejszą, a ta część dla nas ważniejsza następuje po zakręcie ale. Musimy zakończyć to, co chcieliśmy tutaj powiedzieć. Jeżeli chcemy docenić, to skończmy to. Skończmy ten wątek, postawmy kropkę. To było super. Chcę z tobą o czymś porozmawiać. Jakkolwiek zaczniemy, zacznijmy od nowego zdania i wtedy mamy szansę, że zajmiemy się tym mięsem znowu dobrze.
Czy my jasno na coachingach dzielimy na atuty i rezerwy i kiedy mówimy o atutach, mówimy atuty były takie, super, to to.
Mhm.
Rezerwy, widziałem jedną, czas.
A to ładne określenie, rezerwy.
Są atuty, są rezerwy i to wyraźnie jakby wiadomo, że teraz mówimy o atutach, a teraz mówimy o rezerwach.
Mhm. To jest prosta technika, która pomaga nie mieszać tego razem.
Dokładnie tak.
To są dwie zupełnie niezależne części.
Mhm.
Że wiesz, to jeszcze o tyle fajne, że rezerwy w tej nomenklaturze, to rezerwy, jak gdyby trzy pojęcia się pojawią.
Dokładnie tak.
Pierwsze, no ewidentnego błędu, po drugie braku wiedzy, a po trzecie faktycznej rezerwy, która po prostu jest polem do eksploatacji.
Mhm.
Mhm.
Takiej, w której no, na przykład jest jakaś, nie wiem, kompetencja powiedzmy handlowca, której on nie wykorzystuje
Mhm.
w trakcie swojej pracy.
Czyli rezerwy to nie tylko rezerwy u was.
Tak. Tak, no niestety nie tylko rezerwy, no aczkolwiek no, my się głównie koncentrujemy na tym, co jest do rozwoju.
Bardzo mi się podoba to określenie, bo ono
Nie jest negatywne jakoś jednoznacznie.
nie jest negatywne, ono jest bardzo pojemne.
Tak.
Ono też jakby nas kieruje na to, że szukamy rezerw, czyli szukamy, jak może być lepiej, a nie patrzymy w tył.
Dokładnie tak.
Tak, znaczy musimy spojrzeć, żeby przeanalizować, co było źle, ale to nie jest naszym głównym celem.
No ale mam ważne pytanie do was. No, przepraszam, Jurek.
Problem jakby polskiego, tak to nazywam, coachingu jest taki, że szefowie tak bardzo się orientują na tym, co było, że stają, popatrzmy teraz w tył i popatrzmy na wszystkie błędy, a potem coś z tego spróbujemy zrobić. Tylko że to takie nadmierne patrzenie na błędy powoduje, że ja już nie mam ochoty po chwili się zastanawiać, co z tym zrobić. Tak za dużo tego było, ja już to przeżyłem, a ty kurczę to jątrzysz, nie? Ja już poczułem u klienta, że walnąłem głupotę. To już mnie nie dołuj tym. Już nie wracajmy do tego. Szukajmy rezerw, popatrzmy w drugą stronę, w przyszłość.
No ale mam ważne pytanie w kontekście tego, co mówicie, bo mi się bardzo podoba nazwa rezerwy, bo jest nieinwazyjna i no, człowiek się właśnie nie ustawia od razu obronnie. Ale jeśli widzicie ewidentny błąd zrobiony u klienta w czasie coachingu, dalej nazywacie rezerwą, czy już mówicie po imieniu, że jest to błąd? Jeżeli ktoś będzie udawał, jeżeli ktoś będzie widział, będzie świadkiem ewidentnego błędu, Jurek, no nie wiem jaki, no możemy znaleźć takie duże błędy handlowców.
Nie, bo to jest dość istotne, bo to w każdej branży ewidentny błąd oznacza co innego i teraz, czy błąd się pojawił pierwszy raz, ma prawo, to przeanalizujmy, czy sam dojdzie do tego, co zrobił źle, czy błąd, tak jak wczoraj dawaliście przykład, jest no niestety cykliczny. Ja jestem 10. raz z nim w terenie i widzę, że za 10. razem on po prostu nie słucha moich poleceń. Cierpliwość, tak. Nie, czy pojawiła nam się cierpliwość wczoraj, tak w ogóle przy cechach coacha?
Jeśli pozwolisz, ja to skończę, bo jest cierpliwość. Ja to skończę, Jurek, bo dla mnie to jest istotne.
Niech to w takim razie będzie duży, powtarzalny błąd, o którym mówisz. Niech to będzie handlowiec, który, przywołajmy przykład Jurka z wczoraj, wyrywa się z komentowaniem ceny, zanim usłyszy komentarz.
I dzieje się to kolejny raz. To jest istotne.
I dzieje się to kolejny raz, zanim usłyszy reakcję klienta. Ja osobiście nazwałbym to już błędem. Bo jeżeli ja będę cały czas to nazywał rezerwą, a on powtarza cały czas ten błąd, to moim zdaniem rozmywa się też jego odpowiedzialność za błąd. Nie, też no, nie może być za słodko.
Zatrzymajmy się jeszcze przez chwilę przy mięsku. Myślę, że nie ma się co tu rozwodzić. Napiszemy tylko jedno słowo: konkrety. Tym bardziej tutaj konkrety, tym bardziej przywołać sytuację, tym bardziej zacytować wręcz i pokazać skutki albo zapytać o te skutki. A gdybyś zadał inne pytanie, no to tak, no efekt byłby inny, dostałbym inną odpowiedź, klient by się nie nastroszył, tak, nie przerwałby tej rozmowy. Ale ponieważ zacząłem go odpytywać i 3 razy mu zadałem pytanie, no ale dlaczego pan tak uważa? No to się wkurzył. Potem jeszcze się okazało, że jesteśmy kibicami przeciwnych drużyn, no i w ogóle było po rozmowie. Czyli konkrety. I teraz pewien kłopot, bo mamy dolną bułkę, tak żeby szybko zakończyć kanapkę. Co właściwie, czym ją wypełnić? To taka najszybsza pokusa to świetnie zadawałeś pytania, ale musimy porozmawiać o tym, jak robisz prezentację. Ty tu robisz to i to źle, ale świetnie zadajesz pytania.
Czego zanotuję?
No na pewno nie powtarzamy tego, jakby nie na tym budujemy dolną bułkę, na czym zbudowaliśmy górę. Utrzymujemy atmosferę. Jeżeli chcielibyśmy tutaj to zakończyć jakoś sensownie, to pytanie czym? Co tu jest ważne? Co każdy z nas chciałby usłyszeć na koniec takiej rozmowy, w której został doceniony za bardzo konkretne rzeczy. Potem przeszliśmy po kropce do innej części i tu zajęliśmy się pewnym problemem, rezerwami. I być może nawet to była trudna rozmowa w tej części dla mnie, ale też muszę się zgodzić z szefem, że ma rację. Faktycznie pokazał mi miejsca, gdzie gdybym troszkę inaczej rozmawiał, prowadził tą rozmowę, byłoby lepiej. Będziemy nad tym ćwiczyć. Czego bym oczekiwał na koniec takiej rozmowy?
W tym dole można umieścić, nie wiem, gotowość do pomocy.
No więc najważniejsza rzecz chyba, jaką szef może dać, tak, to zawsze siebie. Czyli jestem, w razie czego przychodź, będziemy nad tym pracować. Moja oferta pomocy.
Już miałem kłopot, powiedzmy, sprzedam za ciebie.
<laughs> Że już będzie bardzo źle,
Sprzedam za ciebie.
Wiara w tego człowieka, że potrafi zrobić lepiej, że może poprawić się, prawda?
to poszukamy ci nowego miejsca.
Wiara w Lepszego.
Wiara. Czyli możesz liczyć na dobre referencje. Tak naprawdę ta wiara to wzmocnienie znowu.
Ja tutaj zawsze podstawiam, dasz radę. Nawet jeśli nie tymi słowami, to chcemy usłyszeć, że zobacz, mieliśmy w zeszłym roku taką sytuację. Pamiętasz, jak to rozwiązaliśmy, pamiętasz, jak pracowaliśmy. Poradziłeś sobie z tym i już nie masz z tym żadnych problemów. Tak jakby tamte rezerwy zostały mądrze zagospodarowane, popatrzmy na to w ten sam sposób.
Chyba najczęściej padające powiedzenie w działach handlowych. Dasz radę, dacie radę, <laughs> damy radę.
Masz złe konotacje, tak?
Dasz radę. Plan jest ambitny, ale dacie radę.
Rzeczywiście. Nie ma większego sensu wzmacnianie poprzez pokazywanie dobrych stron kolejny raz, nawet jeżeli to będą inne strony dobre. Raczej odnieśmy się do tego, co tu się wydarzyło, raczej zaproponujmy pomoc, raczej powiedzmy, poradzisz sobie z tym. Zobacz, mamy już jakby zalążek planu, teraz pociągnij to, umawiamy się na przyszły tydzień. Musimy w każdym razie tą rozmowę tak zamknąć, to jest ważne, to może trwać krótko, ale to się powinno pojawić. I ostatnie pytanie, jakie powinny być proporcje ilościowe, bo to się nawet dzisiaj przewinęło. Ostatnio poważnie o tym dyskutowaliśmy z uczestnikami. Na przykładzie już odbytych rozmów bardzo ciekawą rzecz wypunktowali, zwrócili na bardzo ciekawą rzecz uwagę. Ile powinno być tego, ile tego. To jest generalnie temat rozmowy, do tego zmierzamy. Gdyby, właściwie można sobie zadać pytanie, gdyby nie to, to czy byłaby ta rozmowa, tak? Ale to za chwilę jeszcze. Będziemy odczarowywać na inny sposób informację zwrotną. Pytanie, czy tu bym chciał usłyszeć o 5 mocnych stronach po to, żeby tu usłyszeć o jednej? Czy też wolałbym tu usłyszeć o jednej mocnej po to, żeby tu usłyszeć o 5 słabych?
Myślę, że bardziej pozytywnie niż negatywnie.
Zdecydowana przewaga plusów.
Przewaga pozytywów może nie aż taka zdecydowana, bo to będzie tak, że szef przez pół godziny do czegoś zmierza, chwali mnie za kolejną rzecz, zaraz jakaś bomba wybuchnie.
Ale to krótko, trzy pozytywy, jeden najgorsze mięcho, jakie się zdarzyło, no i jeden pozytyw na koniec.
Ważne, co sobie jeszcze udowodnimy, żeby tutaj nie przesadzić. Tu najlepiej zająć się jedną sprawą. Ten problem czasami nie jest prosty. On jest złożony z iluś umiejętności, które nie wychodzą, w związku z tym i tak nam się to mięso rozrasta, ale jak chcemy ćwiczyć już umiejętności, to wybierzmy jedną. Wszystkim się nie zajmiemy. Tak jak wczoraj od ogółu do szczegółu schodziliśmy tutaj w rozmowach z wami, w tych coachingowych, tak trzeba zejść do jednego problemu i najpierw to, a potem następny krok, bo nie da się tego wszystkiego naraz. Moje spojrzenie na kanapkę, dlaczego ona jednak powinna być poprzekładana w mądry sposób, dlaczego kolejność jedzenia od góry do dołu jest takie i dlaczego to zdanie, ale zamiast kropki, że w przeciwnym wypadku mamy taką sytuację, że i dobre rzeczy, i złe, i wzmocnienie, i rezerwy, i to początkowe docenienie, i to wzmocnienie końcowe wkładamy do miksera. Włączamy mikser, bzzzt, tak, i dajemy handlowcowi, słuchaj, tutaj masz informację zwrotną, tak, są dobre rzeczy, są złe, powybieraj sobie.
To niestety taki efekt bardzo łatwo jest osiągnąć, jeżeli nie zadbamy o właściwie o kolejne etapy jakby tej rozmowy.
Takie przykłady. Ja kiedyś pracowałem przez kilka lat z bardzo dobrym handlowcem i główna jego trudność polegała na tym, że był 30 cm wyższy ode mnie. Główna moja trudność pracy z nim, więc ja cały czas musiałem tak z nim rozmawiać. Ale pamiętam taki dzień, kiedy wyszliśmy od kolejnego klienta i ja zaczynam od góry o tym mięsku i chwalę to, bo rzeczywiście to był doświadczony człowiek. No, wtedy już pracowaliśmy ze sobą chyba 2 lata. Ja mówię, no to było fajnie, to rzeczywiście mi się bardzo podobało. A on do mnie mówi, dobra, już powiedz, o co ci chodzi tak naprawdę, co ja schrzaniłem. I ja dałem się nabrać na to i uległem tej pokusie i mówię, no to i to było naprawdę do poprawy. I w tym momencie z tego chłopaka dwumetrowego uszło powietrze. To był jedyny dzień, kiedy ja nie musiałem tak zadzierać głowy, bo on taki się zrobił zgarbiony i taki smutny wsiadł do samochodu i ten dzień już był dniem zmarnowanym. Potem żeśmy kiedyś rozmawiali przy piwie, on mówi, że to był najgorszy, jeden z najgorszych dni w pracy ze mną, jaki mu się przydarzył, bo ja poszedłem na skróty. Uznałem, że skoro chłopak jest tak doświadczony, skoro prosi, dajmy już sobie spokój z tym chwaleniem, zajmijmy się tylko konkretami, które muszę poprawić, tymi rezerwami, że mogę tak zrobić.
Czy informacja zwrotna, która nie zawiera żadnego elementu rezerwy, krytyki, jest informacją zwrotną? Tak brzmi moje pytanie.
Znaczy wiesz, ale może tak się zdarzyć, że nie ma.
Moim zdaniem jest. No.
Jest informacja, może zdarzają się takie sytuacje, że po prostu wszystko idzie bardzo dobrze.
Czy Michał dostał informację na temat swojej pracy? Konkretną w miarę.
No to
Dostał, tak? Zrobiłem to, to i to. Skutek z tego jest taki, taki i taki. I do tego wypracowałem zupełnie nieświadomie narzędzie, które faktycznie no jest niegłupie, tak? Pozwala klientowi popatrzeć na dwie kolumny i szybko zestawić ważne liczby. Zamiast o tym opowiadać, kładziesz mu trzy na przykład wyliczenia dla trzech wariantów. Cenna informacja zwrotna. Choć nie przypuszczałem, że efekt będzie aż tak dobry i że aż tak szef będzie zaskoczony tym. Informacja zwrotna ma mi zwrotnie dać, zwrotnie dać sygnał, jak ja pracuję, tak? Czy robię to dobrze, czy nie. A jeśli robię tylko dobrze, to po polsku możemy założyć, że nie ma o czym gadać, tak ma być, nie? Dopiero jak się pojawi jakiś negatyw, to <laughs> będziemy stosowali informację zwrotną. To jest jeden z mitów w Polsce. Często na to pytanie, które przed chwilą zadałem, pada zdecydowanie odpowiedź nie, nie, no musi być przecież, a gdzie to mięso? Informacja zwrotna oznacza, musimy przemycić coś złego. Nieprawda. Jeżeli pojawią się konkrety, jeżeli dla mnie to jest wartościowa informacja i ona mnie wzmocni i powie, ok, zrobiłem to dobrze i dlaczego zrobiłem to dobrze, to to jest dla mnie bardzo cenna informacja. I być może popełniłem jakieś błędy na tym spotkaniu, ale one są tak nieistotne, że w ogóle nie ma o czym gadać. Ja się chcę zająć tym, że pojawił nam się nowy model, nowy sposób na coś.
To jest najważniejsze. Cały zespół może na tym skorzystać. Proponuję zresztą stosować nie tylko przy okazji tego, jak się pojawi nowy sposób albo nowy model, tylko to tak właśnie po amerykańsku wzmocnić czasami, pokazując konkrety, ewentualnie w ten sposób przemycić, zobacz, gdybyś jeszcze dołożył tam to i to i to, to w ogóle mamy super narzędzie. To po takim feedbacku chyba każdy handlowiec powie, szefie, na jutro jest to gotowe. Tak, jutro przedstawię to całemu zespołowi. Bo uskrzydliliśmy człowieka. I to kolejny mit. Informacja zwrotna nie musi zawierać tego mięsa. Może być po prostu zbudowana z dobrej, konkretnej... Może być wegetariańska.
Może być wegetariańska.
<laughs> Tak.